Drugi wielki ćwierćfinał! Urugwaj, Włochy! Witam Państwa, Kris Max! Ym, nie mam jakiegoś eksperta, ale to mi nie przeszkadza, bo ten mecz jest naprawdę bardzo ciekawy, emocjonujący. Ym, Urugwaj, może nie największa, no największa na pewno sensacja, jeżeli chodzi o ćwierćfinał pogromca reprezentacji Corti Delfi wygrała z nią dwa do trzech, jak prowadziła trzy do zera, to wielki, jak to młodzież mówi, szacun. Szacun dla tej drużyny. A, a Włochy w, w karnych wygrały z, ze Szwecją osiem do siedmiu, a teraz Urugwaj, bramce Castillo, w obronie Zgodni, Lugano, Pereira, Caceres, Rodriguez, Segura, Martinez, Diego Perez i w pomocy i w ataku mamy Diego Forlana i Suareza. Włochy, w bramce jest Buffon, Chiellini, Cannavaro, Zambrotta, Grosso. W pomocy jest De Rossi, Spirlo i Gattuso i w ataku mamy Toni. Ale może teraz Urugwaj może jeszcze coś zwojować. Jednak nie. Quagliarella. Piłka do Zambrotty. Luca Toni! Luca Toni! Jest polu karnym Luca Toni! Gol! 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 Ale sytuacja! dziewięćdziesiąta druga minuta spotkania! To już jest coś, coś niemożliwego. Naprawdę! Mówiłem, że jeżeli tu nie będzie jakiejś super sytuacji na Urugwaju, to będzie koniec meczu, ale tak nie. Przyjął piłkę Luca Toni. Potężne uderzenie w samo okno. Naprawdę szacun. Walczyli właśnie do końca. Urugwajczycy czapki z głów dla nich, że walczyli do końca, ale to jednak Włosi będą w finale. W półfinale. W samo okno.